Takie są w tej chwili tendencje w większości krajów świata, że staramy się wyjść do krwiodawców, czyli promujemy właśnie takie mobilne krwiodawstwo, akcje w zakładach pracy, w szkołach, pod kościołami, w czasie różnych festynów, stałe czy takie doraźne akcje. My pozyskujemy połowę krwi pełnej, których zapasy mamy właśnie na takich akcjach mobilnego krwiodawstwa. Wiele zakładów pracy współpracuje z nami stale, między innymi właśnie pracownicy PKO BP. Mamy wielu krwiodawców z tego zakładu pracy. Są to stałe akcje, kilka akcji w ciągu roku realizujemy. Dziękujemy za udział. Zawsze jest duża frekwencja. Wiele osób się doskonale przygotowuje i mamy rzeczywiście sporo jednostek krwi na takich akcjach pobranych. W tej chwili organizujemy także takie akcje we współpracy z bankiem. Najbliższa w Warszawie będzie 24 września. Zapraszamy wszystkich chętnych, tych, którzy chcieliby oddać, którzy już oddawali, którzy chcą spróbować. 18 lat skończone, 50 kilo wagi, dobry stan zdrowia. Próbujemy, może się uda, może zasmakujemy w tym oddawaniu krwi i te osoby, które pierwszy raz to dadzą, zostaną naszymi stałymi krwiodawcami.